Dzień dobry Państwu. Otwarcie ofert w sytuacji zagrożenia epidemicznego odbywa się w formie transmisji online. Dostęp na stronie w w w kropka grodziczno kropka p l, zakładka aktualności. Komisja przetargowa do przygotowania i przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego oraz dokonania oceny złożonych ofert i wyboru najkorzystniejszej oferty na przebudowę drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Lorki na działce sto dwadzieścia sześć łamane przez jeden obręb Lorki o długości zero przecinek trzy kilometra. Została powołana zarządzeniem numer siedemdziesiąt sześć na dwa tysiące dwadzieścia wójta gminy Grodziczna z dnia ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w składzie: przewodnicząca komisji pani Żaneta Swan-Swandau, zastępca przewodniczącej komisji pan Leszek Klejna, sekretarz komisji pani Benedykta Napierska i członek komisji pan Mateusz Krajewski. Tryb postępowania przetarg nieograniczony. Ogłoszenie zostało umieszczone na naszej stronie internetowej oraz w Biuletynie Zamówień Publicznych. Środki finansowe na realizację zamówienia są zabezpieczone w budżecie gminy w wysokości wartość netto sto sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć przecinek trzydzieści dziewięć złotych, wartość brutto sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset czternaście przecinek trzydzieści pięć złotych. Zamkniętą kopertę zawierającą ofertę należało złożyć w terminie do dnia dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dziewiątej trzydzieści w siedzibie Urzędu Gminy w sekretariacie pokój numer dwanaście. W terminie wpłynęły dwie oferty, po terminie żadna. Ym, Oferty są zamknięte zgodnie z zapisami udziału w przetargu. Nie widać znamion ani prób otwierania. Pierwsza oferta została złożona przez Przedsiębiorstwo Drogowo-Budowlane ulica Długa dwadzieścia siedem z Brodnicy. Wpłynęła ona w dniu dzisiejszym o godzinie siódmej trzydzieści sześć. Tak. Wykonawca oferuje kwotę netto za całe zadanie sto czterdzieści osiem tysięcy trzysta piętnaście złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy, co daje nam kwotę brutto sto osiemdziesiąt dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem złotych sześćdziesiąt cztery grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Dobrze.
Druga oferta została złożona przez konsorcjum. Liderem jest Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów z Mińska Mazowieckiego, partnerem Altor Spółka z o o, także Mińsk Mazowiecki. Została ona, wpłynęła ona w dniu dzisiejszym o godzinie ósmej czterdzieści trzy. I tak. Kwota, jaką oferuje wykonawca netto, wynosi sto osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści siedem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Kwota brutto to dwieście trzydzieści tysięcy osiemset sześć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. I okres gwarancji rękojmi to sześćdziesiąt miesięcy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.